Witam, ja jestem piotras1998, a to coś z dużymi uszami i krzywą twarzą to...
BigMaster33.
Za nim jest... Suń dupę. Jest... Brązowa, epicka wełna. W tym odcinku zaprezentujemy tego teksturpaka, jest dość ciekawy. I wyjdziemy sobie na dwór chyba teraz. Kroczek, biegnij! Wow! Holy shit.
Pająk.
Dawaj go. Otwórz drzwi i bij go.
Nie.
Czekaj, bo ja życia nie mam tej. Pilnuj drzwi. Tak, zaprezentujemy zmiany, jakie są w naszym pięknym domku. Tu jest farma, tam widać kątem oka. Dobra, wejdę. Nie bij biednego pajączka, nie znęcaj się. Tu jest nasza kopalnia.
Wow. Spójrz na góry.
O, spiderki. Tu jest nasz magazyn. Taki, no, dzisiejszy projekt.
Największy projekt dzisiejszy.
Tu są piecyki, tu jest...
To jest pracownia, a nie magazyn.
Cicho siedź. Tu są piecyki, tu jest workbench, znaczy craft box. Tu na górze też są piecyki. Tam jest śmietnik. No i dobra. Coś chciałem pokazać. Właśnie, patrzcie, może mi się uda uchwycić. Tamto coś, co tak świeci, co wygląda jak pochodnie, to jest coś, co będziemy robić dzisiaj, czyli pójdziemy zobaczyć... Kroczek, jak się nazywa ta klatka? Dungeona, o. Mob spawnera odkryjemy. On tam jest, bo często było słychać zombie. O Boże, jakiś psychopata, zostaw mnie. Spadaj, wieśniaku. <laughs> Nie, dobra, to jest Kroczek, tak? W tym teksturpaku tak fajnie wygląda zbroja. Możesz mi już oddać moją zbroję. Dawaj ją. Trochę popolowaliśmy na zwierzęta. Rybki się złowiło. No ale dobra. Tam jeszcze nie wiadomo, co będzie. Dobra, Kroczek, wychodzimy na dwór, dawaj.
Wjazd na chatę. Pierwszy.
No nie, ty pierwszy, bo ja będę... Ja sobie coś zjem najpierw.
To.
No wyjdź, wyjdź, spoko.
To są pająki.
Przeżyjesz beze mnie.
No właśnie, że nie. Dalej chodź. Ty masz więcej zbroję, więc idź.
No, ja mam więcej zbroi tej. Ej, to ja będę biegł przed siebie, a ty je zaciukaj.
Dobra.
Biegną?
Tak. Ale on cię goni. Mnie nie goni. Ej, ja go walnąłem, ale on mnie nie goni.
Goni mnie nadal?
Tak. Odwróć się może.
No nie! Ja wejdę w drzwi, on będzie skakał, a ty go zaciukasz.
Zabiłem już go. Spoko.
Tak? Okej. A ty przecież tam były dwa. Fuck! O Boże, znowu...
Wyjdź teraz.
Nie wyjdę.
Tego zaczekaj. Tego zaczekaj.
No przecież on mnie bije, nie ciebie.
Jestem na dachu, nie bój się.
No dobra, tylko jak wyjdę, to mnie zaskoczy. Dobra, weź go zaciukaj, ja tu stoję, tak? To weź go zabij.
Biegnij, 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 pobiegnij po prostu, byle gdzie.
Bij go!
Już po nim.
Dziękuję. Fajny teksturpak.
Creeper, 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 patrz to!
Kurde, ogóras. Weź go, ciukaj. Spadaj, ogórku. Fuck, ogórek mnie zaskoczył. No i to są nasze takie zabawy. <laughs> Nie wiem, czy powiedziałem, ale zaprezentujemy tego teksturpaka.
Mówiłeś.
Może. Linka chyba podam w opisie, jak nie, to będzie w adnotacji. No, podam go chyba. Może podam, może nie. W ogóle zasadziliśmy bardzo fajny las brzus, który przed chwilą creeper zniszczył. Ogórek go zniszczył, no. Myślałem, że to krowa, a ty masz spodnie krowy. No i dobra, realizujemy dzisiejszy plan. Kroczek, dawaj, lecimy tego. Do mob spawnera.
A właśnie, są dwa.
No tak, właśnie, zapomniałem dodać. Chodź najpierw do tego na dole. Ja odłożę tylko zbędne rzeczy i też lecę.
Ja wezmę strzały.
Weź, weź, przydadzą się. Czekaj, przetopy, krótkotrwałe.
Są tylko trzy, ale wezmę.
Nie mamy skrzyni na narzędzia.
Kit.
Wsadzę na razie do innych. Do różnych. Tak, mamy 4 TNT. Wow. <laughs> Cieszmy się. Kroczek, masz tego, flinta, możesz sobie zrobić strzały.
Mamy 17, daj mi, rzuć mi.
To mi też daj kilka strzał. No leży tam koło skrzyni. Wziąłeś?
A tutaj leży, dobra, spoko.
No dobra. Bo mnie coś tak strasznie tnie. Strasznie, z lekka. Tego nie potrzebuję.
Jest lekko strasznie.
Weź mi zrób 2 kilofy.
To kit.
No, a po co są kilofy?
No Jezu, wiem, ale...
No, zrób mi dwa te.
Ja to mam drewno.
Ja już zacznę trochę kopać. Bo mam kilof żelazny, chwilę nim pokopię, nic się nie stanie.
Burżuazji.
Chwilę. Dobra, ale on jest strasznie blisko, muszę ci powiedzieć, nie? I wam też muszę to powiedzieć.
Uważam, że już nie spadł tam.
No właśnie wiem, dlatego kopię tak trochę schodkami. Ej, słyszę je i to... <laughs> Tej właśnie, bo ja może mam za głośne dźwięki z gry, sorry jak jest za głośno. Na pewno jest za głośno. Czekajcie, ja zrobię krótkie cięcie, zobaczę, jak się nagrywa. Dobra, już jesteśmy. Wszystko się okej nagrywa.
Może trochę za głośno, ale...
Nie, za głośno, no za głośno, najwyżej sobie ściszycie, bo strasznie głośno wyszedł nasz głos. Głos z gry w ogóle prawie nie wyszedł. Dobra, Kroczek, kop ty najpierw.
Czemu ja?
Idź kop.
Po co inaczej, co nie?
Bo ja się nie chcę narażać. Tam jest ten mob spawner. Bo poczekaj, ty kop swoją drogą, ja swoją, zobaczymy komu szybciej, kto szybciej dojdzie.
Jeszcze słyszę pająki, ale spoko.
A, to może to jest w cave'ie jakimś.
Przez cały czas odskakuję, ale jest, widzę.
Masz?
Gravel mam.
No, tej.
Jest.
Jest?
Zombie spawner, no.
No, domyślam się, że zombie, jak ciągle zombie było słychać, nie?
Chodź tu, chodź tu. Chodź, Peter.
Czekaj, ja idę swoją drogą i ich zaskoczymy z dwóch stron. Wjechałeś już tam? Czy przez okienko napieprzasz?
Przez okienko.
Szczerość. Ja jeszcze się nie dokopałem. Ty, gdzie on jest? Czy może on jest centralnie pode mną?
Wow.
Co?
Nie, nic.
To ja ni cholery nie wiem, czy dobrze kopię tej. Tej, spoko, on jest centralnie pode mną, spawner, nie? O fuck. Teraz będzie jazda.
To chodź, chodź do mnie, chodź do mnie.
Czekaj. O kurde, tu jest dziura. Ale te zombie hardkorowo wyglądają.
Wiem.
Nie wleć tam.
Wiem, spoko. No, z dwóch stron.
Jak się do tego zabrać? Idę za tobą, więc uważaj. A wyjdź mi z tej dziury, pokażę wszystkim tam.
Czekaj. To ja są w dziurze jakiejś dziwnej bardzo.
Tej, ale ma mózg brzydki. Masz krzywy ryj, wiesz? Ej, wrzuciłem go do dziury, miło. Idź po wodę, idź po wiaderko wody. Wleje się woda i one będą od nas odpychane.
Jak? Jak niby?
No to dasz mi to wiaderko po prostu.
Poczekaj, zostaw.
No.
Tędy musiałem jakoś wyjść.
Pod ryjem mi to podstawiłeś, miło.
Mamy dwa wiaderka z mlekiem, a więc wiesz, muszę wylać.
No to wylej mleko i idź po wodę.
Spoko.
Mleko mieliśmy, bo chcieliśmy torcik zrobić.
No ale...
Masz krzywy ryj, tararara, ta.
Do kogo to mówisz?
Śpiewam do zombiego. Zombiaka, zombiego. Tak, tu jest węgiel. Z tego teksturpaka fajnie wygląda. Zombie też hardkorowo wygląda, tak sweet. <laughs> Daj mi.
Spadaj.
No za tobą, daj mi. No, nie tam! Czemu tam idziesz? Daj mi to wiadro, daj mi to wiadro.
Sorry, nie tędy.
Daj mi to!
Gdzie mam wylać?
Daj mi to wiadro!
Jezu.
No, dałeś mi to wiadro. Dałeś mi to wiadro, dałeś mi to wiadro, dałeś mi to wiadro.
Jak to?
Chcesz wiadro, masz wiadro, chcesz wiadro, masz wiadro. Ej, nie zepchnij mnie tam.
Lecisz.
Idioto! Ja tam wykopałem bardziej tej.
Niedogotowana mana.
Te dźwięki tu, tu, tu. To
No, nie pchaj mnie. Nie pchaj mnie.
teraz inteligencie.
Co?
Jak teraz, idioto, tam postawić pochodnie?
No, przecież pochodnie się nie wylewa. Woda się nie leje w ogóle. Dziwnie ona się leje tak jakoś. Ale ten zombie jest w dziurze tej. Dobra, teraz twoja kolej, ty się pobaw.
Okej. Może ja tam po prostu wlecę na hardcora.
Dawaj, jak umrzesz. Ej, to daj mi, weź itemy wszystkie wyrzuć.
Tylko oprócz miecza.
No.
Czemu chcesz zostawić? To poczekaj.
Weź z łuku najpierw ich zaciukaj tej. Ej, a jakby lawę tam wlać, bo lawa daje światło. Chociaż nie, nie.
Wrzuciłem tam ten cień. Poczekaj.
Dobra, spoko. To ja cię wspieram z łuku. Robisz wjazd?
No właśnie, że nie, poczekaj. Ale się go wystraszyłem.
Hm. A nie świeć dupą do kamery.
Najgorsze jest to, że ja słyszę pająka.
Się zsuń troszeczkę. No wjeżdżaj tam.
Łatwo powiedzieć. Dawaj, kozak, no tam wiesz.
No, ja z łuku będę strzelał, zsuń się.
Poczekaj, ja sobie zrobię taką dziurkę.
No właśnie, idziemy naokoło tak troszeczkę.
Patrz tu.
Ja będę je z łuku wybijał. Fuck. Padako głupia, spadaj. <laughs> Ale dziwny jest ten cave cały. Weź ten wągiel, rozwal. Fuck, tam była pochodnia na wąglu, nie? Wow, uważaj, bo cię zje. A ty się nie patrz, brzydalu. Masz krzywe zęby. Dobra, wjeżdżaj, wjeżdżaj, bo ich mało jest.
No chyba nie.
To... Ej, skąd one się tam biorą?
Czekaj.
Czemu nie można pochodniami strzelać?
Ja ci mi się zdać tam z drugim mocno spawner.
Nie, nie, niemożliwe.
Nie zdawało mi się.
A może? Nie, niemożliwe. Dobra, wjeżdżamy już na hardkorów? Idę odłożyć itemę i ja wjeżdżam, nie? Może mnie zaciukają, ale... Łóżko mam... Spawn mam i tak przy łóżku, więc... Na razie wrzucę wszystko do różny, tak jak leci. Wbrew naszym zasadom, ale... Tylko miecz biorę, nie?
A ja złoje zostałem, wziąłem. I łuk mam. Ja łuk wolę odstawić, poczekaj.
Ja mam tylko miecz, nie? I wjeżdżam tam. Ale zbroję też chyba zostawię. Czy w zbroję wjeżdżam. Czekam na ciebie, to wjedziemy razem. Ale ty wjeżdżasz pierwszy, okej? Ja dosłownie, dosłownie zaraz za tobą wlecę.
Mhm.
Dawaj.
Ty pierwszy.
No dawaj, nie cylaj.
Ty z tym pomysłem wyjechałeś, to ty będziesz bił, to ty wjeżdżaj.
Kutasy! Ha! Urwał, urwał! Ej, nie mam pochodni, cholera! Mam tylko jedną i zombie mnie ciuka. Spadaj! Farfoclu, bo mnie zabijesz. Zabił mnie.
Ja tu jestem na szczęście, no i otoczyłem.
No i dobrze, i specjalnie dlatego zostawiłem itemy, nie? Żeby mnie nie zabił. Fuck, czekaj, czekaj, Minecraft mi się ściął, o, dobra.
Tam na dole jest oświetlona pochodniami jaskinia.
To? Jasne.
No.
Ej, a może to jest ten spawner? To bardzo...
Redstone, ej, 4 redstone'a, cocoa beans, wszystko.
Czy... Jest? Cocoa Beans? Nie wyciągaj to, ja wszystkim pokażę, jak to tam wygląda. Poczekaj, pochodnie.
No to ja wylałem, to poczekaj, dam ci wszystko, rzucę ci wszystko.
No dobra, no, a oświetliłeś tam całe?
No, oświetliłem, patrz. Rzucam wszystko, co dropło, ale fajnie wygląda redstone. Wszystko jest.
Te diamenty to jest redstone?
No.
O, chlebek, siodło do achievementa akurat.
Ale tylko dla jednego.
Aha, no w sumie tak. Gunpowder. A oświetliłeś tam całe?
Tak, tak jak...
To idziemy zwiedzać jaskinię, dawaj.
Poczekaj tylko.
Tylko ja muszę sobie miecz zrobić, bo ja zgubiłem mój.
Ja biorę sobie...
Masz mój miecz? Masz mój miecz?
Nie, bo był jeden tylko.
A.
46 strzałów, że wszystkie?
No ja je tam zostawiłem, ale...
To ja podzielę na pół, dobra.
Nie, no dobra, weź, weź. Ty będziesz łucznikiem. Ja robię za panka.
Dobra, no to masz mój miecz. Masz mój miecz.
Czekaj, weź, spadaj z tym. Na razie wszystko zostawiam, tak jak idzie.
Widziałeś jak wygląda ten miecz?
Tak, dobra, wbijaj. Ty idziesz pierwszy. Albo ja, dobra.
Ty chodzisz jeszcze, dobra. Mam mało pochodni.
Ja mam, no to stój tu.
Ej, poczekaj, mam crash Minecrafta.
No. Znowu?
Drugi raz.
Nie musiałeś tak dobitnie oświetlać tej jaskini, wiesz? Wystarczą dwie pochodnie.
Piotrek. Ja na to nie patrzyłem, ja po prostu pochodnią.
Jest, mój miecz leży w narożniku.
O, to dobrze.
Ej, czy tam się teraz świnia kręci?
Tak.
O Boże.
To jest dziwne.